Jak się człowiek zastanowi, to bycie gwiazdką internetu wcale nie jest takie samotne, jakby się mogło wydawać. W sieci pełno jest debili podobnych do mnie z szerokopasmowym dostępem do internetu.
Aj, kurwa.
I choć nie każdemu pajacowi za dużą ilością wolnego czasu udało się przebić, to kilku z nich zasługuje na uznanie. Pierwszy jest niekryty krytyk, który ze zwykłego lamusa w okularach, który pluje się do kamery, zrobił się biznesmenem sprzedającym koszulki z własnym ryjem.
Cześć, czy zastanawialiście się kiedyś, czemu wszystko jest chujowe, a zarazem śmieszne? Hmm, jak to możliwe? A co jeśli U F O istnieje? No właśnie, co wtedy? Wącham swoje buty. Aromat. Uuu, czy światem rządzi przypadek? Oglądacie Muminki? To zajebisty serial. Chuj wam w dupę, nikt mnie nie ogląda. Muszę iść do laryngologa. Bolą mnie uszy. Muszę sprzedać więcej koszulek. Nie stać mnie na czynsz. Kupcie koszulkę, kupcie marynarkę. Tralala z moim logiem, logiem, logiem. Kupcie koszulkę z moim ryjem. Tralala, chujowa stawka. Tralala, la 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 la. Ho, ho, co, haha, jak to w ogóle możliwe? Haha.
Mało tego, ta jedna siódma ma być niezależna od twojego dochodu. Moje pytanie, co jeżeli kogoś nie stać na tą jedną siódmą?
Inne czuby internetu w dupie mają zaplecze techniczne i ich nagrania są bardziej formą live action wideoblogów, gdzie autor nakurwia przez miasto z kamerą w łapie i śmieje się ze wszystkiego i ze wszystkich.
Kurde bele, zobaczcie, co się stało, nie? Wiosna, kurwa. Ludzie bez czopek chodzą, kurde. Ale jajo. Kurwa, podatki płacimy, a tu wiosnę robią, nie? Takie absurdy są w polityce. Co my tu w ogóle mamy, nie? Jakieś śrubki, kurwa, pójdę z tą kamerą, posiedzimy jakieś polskie absurdy, nie? Zobaczmy. Klamki, nie? Klamki są krzywe, kurwa, więc trzeba pokazać wszystko. O, zobaczcie, zobaczcie, nie? Tutaj są szafki bez dna, kurwa, no starzy. Zobaczcie, na to idą podatki. No, szafki bez dna. Ja pierdolę.
Lekko stronniczy to już w ogóle kombajn. Ni to komercyjny szajs, ni to profesjonalni amatorzy, ni to blogerzy, ni to panowie z ciśnieniem na szkło i dobrym aparatem do nagrywania swoich wypocin. Nie rozumiem ich fenomenu po dziś dzień, ale zważywszy, że dziewczyny uważają ich za ciacha, domyślam się, jaki jest przedział wiekowy ich publiczności.
Karol, jak ty uważasz, czy wszystko jest chujowe, czy wszystko jest fajne? Nie wiem, Włodku. A ty? Ty przecież nie lubisz ludzi. Karol? Wczoraj jadłem pierogi. Chyba wyjdę na rower, Włodku. Ja mam rolki. Włodku, proszę cię, pierdol się. Hmm, Karol, przecież jutro sobota. Nie idziemy do kina? Nie, Włodku, bo w kinie jest sama chujnia. Tak, Karolu, sama chujnia.
Pomijam już fakt, że jeden z nich wygląda jak klon J D z Chorzy Doktorzy. Oczywiście to jasna strona polskich twórców. Mają sprzęt, chęci, umiejętności, no i odrobinę talentu.
Minecraft, wideo recenzja.
Jednak gdy odwiedzimy kanały użytkowników pokroju Klocuch dwanaście, nasz umysł zetnie się niczym białko w czterdziestu dwóch stopniach. Kim trzeba być, by oglądać twórczość takich ludzi? Nie wiem i nie chcę wiedzieć.
No i teraz strzelamy w końcu. Masz. Aj! Czym tu shiftem szybko bi... No nie no.
Tam, co ja... Co to ja rzuci... Granat! O, radio jest i... Tel... I komputer. Ludzie! Skąd oni się tu wzięli? O, nowa brońka. Karabinek. Co to? Umarłem? Co to tak strzela? Jednym od razu strzałem i od razu ginę. Dziwne.
Internet zalewa tsunami debilnych pseudo-wideoblogerów, którzy mając dostęp do najchujowszej kamery stają się Spielbergami sieci. Najgorzej jednak, gdy jeden z takich czubów osiągnie jakikolwiek sukces. Kończy się to tym, że jego ryj jest wszędzie, czy tego chcesz, czy nie. Najczęściej niestety nie udaje się to fajnym laskom z ładnymi cyckami, tylko grubym debilom, którzy swoje kompleksy wylewają w postaci żenujących klipów. Daleko szukać nie trzeba.
Cześć! Nazywam się Grzegorz Barański, mam dwadzieścia cztery lata i mieszkam w chujowym mieście, Warszawie.
Kto to kurwa ogląda, ja się pytam. Kto? I do tego w piątek.